Nasza cywilizacja była oparta na dwie kolumny, potężne kolumny, które pochodzą z Bożego objawienia, które dostarczyła nam Biblia i które nam przyniósł Jezus Chrystus. Pierwsza kolumna właśnie oznaczała kochaj Boga, a druga kolumna oznaczała kochaj bliźniego Twego. W momencie, kiedy zdobyliśmy się na uderzenie w tę pierwszą kolumnę, od momentu, kiedy Friedrich Nietzsche ogłosił się prorokiem śmierci Boga i wielu ludzi poszło za tą wiadomością jak za dobrą nowiną. Jeśli Boga nie ma, uśmierciliśmy Go w sobie, to znaczy, że życie jest teraz fantastyczne, bo nic mnie nie będzie ograniczało, nie będę musiał być skrępowany żadnym przykazaniem, żadnym, żadną regułą, nie będę musiał słuchać żadnych panów w, w, w tiarze, albo w piłuskach, albo w sutannach. W ogóle nie będę musiał słuchać nikogo, będę sam decydował o tym, co jest dobre i co złe. Ale zwalenie tej pierwszej kolumny musiało prędzej czy później doprowadzić do zwalenia się tej drugiej. Jeśli przestaje już funkcjonować w naszym życiu to kochaj Boga, no to prędzej czy później musimy dojść do tego momentu, że już przestaniemy kochać bliźniego, dlatego że stracimy wyobrażenie, stracimy pojęcie na temat tego, kto jest moim bliźnim.